No, piłkarze już się rozgrzewają, trybuny się powoli zapełniają. Czeka nas dziś niewątpliwie bardzo emocjonujący mecz. Witamy serdecznie wszystkich widzów i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Dzisiejsze spotkanie skomentuje dla Państwa doskonale już znany Państwu duet Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dziś oglądamy mecz Ekstraklasy. Lech Poznań zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
To może być ciekawy mecz. Obie drużyny nastawione bojowo. Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
Ciekawe, co pokaże nam dzisiaj zespół gospodarzy. Jak sądzisz, jak wypadną?
Jak na razie w pełni realizują założenia przedsezonowe. Według mnie nie powinni mieć większych kłopotów z kwalifikacją do europejskich pucharów, ale muszą utrzymać tę formę.
Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań. Zagrają dzisiaj klasycznym wariantem cztery cztery dwa z mocnymi liniami obrony i pomocy.
To ustawienie zapewnia równomierne pokrycie całego pola gry. Boczni pomocnicy muszą dzielić swoją uwagę między ofensywę i defensywę. Podczas ataku wychodząc na skrzydła, a w razie konieczności ochrony własnej bramki wspomagając skrajnych obrońców.
Przyjrzyjmy się ustawieniu obranemu na dzisiejszy mecz przez trenera Jagiellonii Białystok. W dzisiejszym spotkaniu będą ustawieni cztery pięć jeden z nieco bardziej ofensywnie ustawioną linią pomocy.
A ma to na celu częstsze włączanie napastnika do akcji, aby nie musiał jedynie walczyć z obrońcami o górne piłki lub czaić się na granicy spalonego w oczekiwaniu na jakieś prostopadłe podanie. Ważna będzie wymienność pozycji napastnika i wysuniętych pomocników.
Lech Poznań zaczyna pierwszą część tego meczu. Ma teraz miejsce na skrzydle. Zobaczmy, co zrobi. Jesus Imaz, Juan Camara, Taras Romanczuk. Prostopadle za linię obrony. I mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Ależ piękne wejście w mecz. Oby tak dalej.
Obejrzyjmy sobie na powtórce, jak znakomicie wyglądał ten długi, samotny rajd. Ewidentnie obrońcy popełnili błąd. Dali temu zawodnikowi zbyt dużo miejsca i czasu, a to w okrutny sposób zemściło się stratą bramki. Przy linii bocznej pada teraz parę mocnych słów. Trener jest sfrustrowany, że muszą odrabiać straty.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Robert Gumny. Kamil Jóźwiak. Tracą piłkę po tym podaniu. Juan Camara. No, może być groźnie. Chyba będzie dośrodkowywał. Zabrakło precyzji, dośrodkowanie wychodzi na aut bramkowy. Zobaczmy w powtórce bramkę, po której prowadzą.
Starannie, finezyjnie posłał piłkę przy lewym słupku z obrębu pola karnego.
Pedro Tiba. Zobaczymy, co teraz zrobi. Publiczność wstaje z miejsc, teraz Lech będzie wykonywał wrzut z autu na wysokości pola karnego rywala. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Martin Pospisil. No i strata piłki. Będzie chyba podawał. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Strzela, czy to będzie wyrównanie? Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Martin Pospisil. Zostawił za sobą trochę boiska. Martin Pospisil ma możliwość odegrania. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Juan Camara. Zaczyna to wyglądać ciekawie. Musi teraz wyjaśnić.
Taras Romanczuk. Jesus Imaz. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Co teraz wymyśli? Gwizdek sędziego, minimalny spalony.
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Przerzucenie piłki na drugą stronę boiska. Gytkjaer. Strata w ataku. Taras Romanczuk. Juan Camara. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Będą stosować pressing całą drużyną.
Muszą częściej wychodzić rywalom naprzeciw, żeby ich powstrzymać.
Jest zawodnik na czystej pozycji. Bramkarz odbija, piłka trafia w słupek. Jesus Imaz. No niestety nici z kontrataku, ale nadal są przy piłce. Popatrzmy, może być groźnie. Jagiellonia. Ma trochę miejsca na strzał. Znakomite zachowanie bramkarza. To naprawdę nie było takie łatwe do wybronienia.
Z tak niewielkiej odległości to powinno wpaść. Widać klasę bramkarza i kapitalny refleks.
Wrzutka w pole karne. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Mogą ich teraz skontrować. Trochę chyba zbyt pochopnie. Mogli to lepiej rozegrać. Taras Romanczuk. Jesus Imaz. Atak Jagiellonii. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Zobaczmy, co zrobi. Ma sporo możliwości. Obrońca dobrze odczytał zamiary przeciwnika. Wychodzą do kontrataku. Świetnie teraz dostrzegł partnera. Dobre to prostopadłe podanie. Fantastycznie to rozegrali. Zabójczy atak z kontry.
Obrona kompletnie nie była gotowa na tak błyskawiczną odpowiedź. Obejrzyjmy sobie na powtórce, jak znakomicie wyglądał ten długi, samotny rajd. Ewidentnie obrońcy popełnili błąd. Dali temu zawodnikowi zbyt dużo miejsca i czasu, a to w okrutny sposób zemściło się stratą bramki.
I mamy wyrównanie w tym meczu jeden jeden. Jakub Wójcicki. Dobre podanie. No i strata piłki. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Wołodymyr Kostewicz. Robi się niebezpiecznie. Może dośrodkowywać. Teraz szansa na prowadzenie. Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Centruje z rogów. Dobrze się zachował bramkarz. Wybił piłkę dośrodkowaną z narożnika. Jak Lech rozegra ten stały fragment, wrzut z autu na wysokości pola karnego rywala może być groźnie. Gytkjaer idzie do... Może zdecydować się na strzał. Ależ teraz ważna interwencja. Gdyby nie to, wynik uległby już zmianie. Jeden do jednego to rezultat po pierwszej połowie. Bardzo ciekawe spotkanie. Oba zespoły utrzymywały się przy piłce przez mniej więcej podobny czas.
A i oddały tyle samo strzałów. To nieczęsto się zdarza, żeby oglądać tak interesujące, wyrównane pojedynki.
Prawda? Po przerwie mecz wznawia Jagiellonia. I tak oto tracą piłkę. Ciekawe, jak to rozwiąże. Niestety tak zagrana piłka znajdzie się za chwilę w rękach bramkarza. Ależ przeczytał to jak profesor.
Wołodymyr Kostewicz. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Uff, co za interwencja! Czołowym tematem w prasie w ostatnich tygodniach był dopięty właśnie transfer. Ostatecznie Paul Pogba przeszedł do Barcelony z Manchesteru United.
Kwoty transferu możemy się jedynie domyślać. Nie została ujawniona przez zainteresowaną stronę.
Ruszył z piłką do przodu. Piłka na dalszy słupek. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Ruszyli teraz groźnie do kontry. No niestety nici z kontrataku, ale nadal są przy piłce. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. No trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
No, mogą teraz skarcić rywali. To mogłaby być obiecująca kontra, ale nic z niej nie wyszło. Pedro Tiba. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Christian Gytkjær. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności. Zobaczmy, co zrobi. Będzie bramka! Ależ blisko było, a jednak nie ma bramki.
Pięknie się złożył do tego woleja, naprawdę niewiele mu zabrakło.
Będziemy mieli zmiany, zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Jesus Imaz. Popatrzmy, może być groźnie. Jagiellonia. Teraz na pewno! Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę. No i strata piłki.
Ładnie ponad obrońcami. Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Dalekie podanie z boku w pole karne, precyzyjne i świetnie wykorzystane. Akcja, którą można traktować jako materiał szkoleniowy.
Klasyka w najlepszym wydaniu.
Dwóch rezerwowych wkracza do gry. Rywale poznańskiego Lecha prowadzą w tym spotkaniu. Przed nami ostatnich dwadzieścia minut tego spotkania. Próba uruchomienia drugiego skrzydła. Ciekawe, jak to rozwiąże. Udany pressing, mają piłkę. To musi być gol! Ależ popis bramkarskich umiejętności! Fantastycznie! Zagrywa w okolice dziewiątego metra. Mieli szansę z rzutu rożnego, ale jednak nic z tego. Świetny przegląd pola. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Skuteczna interwencja i piłka wybita na rzut rożny. Krótko rozegrali rzut rożny. Ze skrzydła w kierunku bramki. To musi być bramka! Ach, to nie była łatwa pozycja, ale i strzał mocno nieudany.
Może trzeba było próbować jakoś inaczej w tej sytuacji, schodzić do środka, szukać dogrania.
Rogne. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Spotkanie jest bardzo wyrównane, niewiele do końca, ale nie ferowałbym tutaj jeszcze wyroków. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Jesus Imaz! Ach, szkoda tej okazji! Pedro Tiba. Precyzyjne podanie górą nad obroną. Świetne! Szkoda, mógł przejąć. Niewiele brakowało. To może być ich ostatnia szansa na wyrównanie. Z rogu w pole karne. Źle to zrobił obrońca. Powinien był lepiej ją wybić. Cierpliwie szukają okazji. Pedro Tiba. Dobrze teraz odczytał intencję. Przejął piłkę. Czas ucieka, a oni przegrywają, choć nieznacznie. Myślisz, Jacku, że będą w stanie odwrócić losy tego meczu?
Lechici czują, że jest tutaj szansa na ugranie czegoś. Na razie nieznacznie przegrywają, ale nic tak nie motywuje w końcówce jak świadomość, że jedna bramka może wszystko zmienić. Może teraz zrywa się doping kibiców. Wiedzą, że to jedna z ostatnich szans na wyrównanie.
I piłkę przejmują rywale. Świetne podanie za plecy rywali. Ważne przejęcie piłki, bo mieli rywale szansę na bramkę. Adam Buksa może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Zobaczymy, co teraz zrobi. Chyba będzie dośrodkowywał. Koniec akcji, obrońcy mogą odetchnąć z ulgą. Dobre zachowanie, podanie przejęte w ładny sposób. Ma piłkę, co teraz zrobi? Będzie chyba podawał. To musi być gol! Piłka ląduje w bramce. Nie satysfakcjonowało ich prowadzenie. Zdecydowali się jeszcze zwiększyć przewagę nad rywalami. Mamy kolejną bramkę.
Może spójrzmy teraz na spokojnie, jak to wpadło. Cóż, ewidentnie nie jest to gol sezonu, ale takie sytuacje z bliska też trzeba wykorzystywać, zwłaszcza po akcji całej drużyny. Bramkarz był tu zupełnie bezradny. Trenerowi już chyba brakuje słów na dzisiejszą grę zespołu. Szykuje się niezła bura w szatni.
Nieraz widzieliśmy pogoń za wynikiem przy dwubramkowej różnicy. Zobaczymy, czy i tym razem jest trzy do jednego. Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni. No i mecz kończy się dla nich porażką. W takich sytuacjach zawsze pozostaje pytanie, czy można było to spotkanie wygrać.
Darku, to nie jest proste pytanie, ale ja sądzę, że mogli wypaść lepiej.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań. Dziękuję za rozmowę.